Jest to pierwsza praca. Tak roboczo mogę ją nazywać chyba macierzyństwo po prostu. Ale praca ogólnie będzie mówiła o podobieństwach między człowiekiem i zwierzęciem i o cechach łączących nas, wspólnych. Macierzyństwo jest nieodłącznym elementem każdego gatunku. A z czego jest? Ze skorupek kurzych jaj. Kolory są naturalne, nic nie malowałam.
Dużo tych jajek zużyłaś? <laughs>
Oj, spodziewałam się tego pytania, ale szczerze mówiąc nie liczyłam i dużo. Dużo tyle, że na przykład tu muszę podziękować mojej mamie. Zbierała mi już od grudnia skorupki, babcia także.
Grupa Fałdy powstała całkiem niedawno, bo jakoś jesienią właśnie tamtego roku i my oscylujemy właśnie w takich sztukach społecznie zaangażowanych, ale nie tylko, dlatego że jakby każdy też zajmuje się takimi szczegółami właśnie, które go interesują. W tym przypadku tak jakby Iza zainteresowały te ptaki.
Taki ptak potrafi się zakochać na przykład w człowieku, w psie.
Iza jest niezwykłą osobą, jest osobą obdarzoną niezwykłą wrażliwością. I tego typu działania artystyczne myślę, że są jakby stworzone dla takich osób jak Iza. Dzisiejsza sztuka, trzeba to mieć na uwadze, nie jest już działaniem stricte estetycznym, wykracza dużo dalej, stała się aparatem poznawczym i ten aparat poznawczy, dzieło sztuki, które jest aparatem poznawczym, uruchamia w nas pewne mechanizmy, otwiera pewne horyzonty i sztuka Izy jest właśnie tego typu. Za działaniami wizualnymi prac Izy Siembidy stoi ogromny horyzont, ogromne zaplecze intelektualne i to, że miała okazję spotkać się z publicznością i opowiedzieć o tym, czy zaakcentować przynajmniej, w którą stronę należałoby spojrzeć w kontekście jej pracy, myślę, że jest to bardzo, bardzo cenne i ważne dla młodego artysty.